Redakcję arhn kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
A R N dot E U.
Francuski Lexibook to interesująca firma, jak bazarek z alternatywnej rzeczywistości, gdzie sprzedaje się azjatycką taniochę, gadżety z najniższej półki. Ale są to zabawki wcale nie najgorsze, a na dodatek zazwyczaj na oficjalnych licencjach na przykład Nintendo albo Disneya. Gracze natomiast mogą kojarzyć ją głównie z tego, że na początku zeszłej dekady marka ta zalała rynek tanimi podróbkami konsoli Wii, licząc trochę najwyraźniej na naiwność swoich klientów. Potem wyszedł nawet czarny wariant mający wyglądać trochę bardziej jak model premium Wii U. Ale traf chciał też, że w dwa tysiące piętnastym roku firma absolutnym zbiegiem okoliczności zaczęła sprzedawać też typ urządzenia wyglądający zaskakująco podobnie do wydanego w dwa tysiące dwudziestym roku PlayStation pięć Sony, z tym samym pistacjowym kształtem obudowy z dwoma płatami i ciemniejszym rdzeniem pośrodku. Moja teoria jest taka, że to właśnie dlatego pod koniec dwa tysiące dwudziestego Lexibook H D M I Motion pojawiło się znowu w Lidlach na terenie całej Europy, zaraz po premierze najnowszego urządzenia Japończyków. I w ten sposób interes się kręci i niemal dziesięć lat później Lexibook nadal sprzedaje ten sam prehistoryczny już system udający piętnastoletnie już Wii. Jezu, ale ja jestem stary. Chociaż trzeba oddać firmie, że nie jest to dokładnie ten sam gadżet co w dwa tysiące piętnastym. Reedycja z dwa tysiące dwudziestego zmieniła delikatnie obudowę, przenosząc irytującą diodę w mniej bijące po oczach miejsce i co najważniejsze, dodało zabawce opcjonalny port H D M I, bo sprzedawanie konsoli wyłącznie z kablem R C A, gdy coraz więcej nowych telewizorów nie ma nawet takiego wejścia, jest z leksza nie na miejscu. No więc co tam, jak tam z konsolą, którą można było kupić do niedawna w Lidlu za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych? Słowami samego Lexibooka jest to interaktywna i dajaca wiele radości konsola T V do rozrywki w czasie rzeczywistym, gier i zabaw z rodzina i przyjaciółmi. dwieście gier, pięćdziesiąt interaktywnych gier sportowych, sto pięćdziesiąt gier typu arkady, wyścigi, gry platformowe, przygodowe, łamigłówki, gry karciane, w tym sześćdziesiąt sześć gier z trzydziestodwubitowa graka. Działanie w czasie rzeczywistym. Co to w ogóle znaczy? Możliwość jednoczesnej gry przez wielu graczy, złacze R C A typu plug and play, złącze H D M I, kabel do dokupienia osobno. I to jest też ciekawe, bo gazetka podaje, że w zestawie jest kabel H D M I i mikro U S B, ale na moim opakowaniu jak byk stoi, że ich nie ma. Jest za to nowocześniejszy zasilacz U S B typu C, co zresztą potwierdza też, że to nowy wariant gadżetu, a nie tylko dorzut wersji z dwa tysiące piętnastego.
W środku opakowania standardzik, całkiem przyzwoicie zapakowany system z typowego taniego plastiku. Dwa bezprzewodowe pady na baterie, wyglądające, jak słusznie zauważyła znajoma, jak testy ciążowe, no i obowiązkowo elektryczne nudle i instrukcja. Pierwsze miłe zaskoczenie, konsola posiada wbudowany język polski, choć jest to określenie trochę na wyrost, bo po polsku jest tylko z pięć słów na krzyż w interfejsie, a wszystkie gry pozostają po angielsku. Menu główne podzielone jest na trzy części. Pierwsza to gry sportowo-ruchowe, czyli wszystko to, co ma udawać sterowanie ruchowe pilota Wii. Druga to gry łamigłówki, czyli wszystko, co jest sterowane przyciskami. I opcja trzecia gry klasyczne, które pozostawię na razie niespodzianką. Zacznijmy od dania głównego konsoli, czyli gier ruchowych, które przecież są tak mocno reklamowane na opakowaniu. Będzie to pewnie dla was olbrzymim zaskoczeniem, ale sterowanie gestami Lexibooka to bójda na resorach. Co? Nikt się nie spodziewał. Wiecie, jak na padach są przyciski A i B, nie? No to Lexibook ma jeszcze ukryty przycisk C, który aktywuje się za każdym razem, gdy potrząśnie się mocno kontroler. I tyle. Nie ma żadnego wykrywania ruchu, kierunku, wskazywania kursorem. Lexibook nie wie, czy kontroler wskazuje górę czy dół, czy jest wychylany, żadna z tych rzeczy. Po prostu wciska przycisk, gdy mocno się nim potrząśnie. I serio mocno. Trzeba się porządnie namachać, żeby konsola łaskawie zaliczyła wciśnięcie i po dwóch minutach takiej zabawy po prostu odpada łapa. Znaczy to ni mniej, ni więcej, że wszystkie rzekome funkcje ruchowe konsoli dałoby się po prostu zastąpić jednym przyciskiem. I że mimo machania padem, w wiele gier wciąż trzeba grać jednocześnie guzikami.
Jak się bawisz?
To nie jest pokaz, kochani.
To może my wyjdziemy, nie będziemy przeszkadzać.
Zagrałem w nie wszystkie, żebyście wy nie musieli. Nie ma za co.
San.
Happy Parkour. To gra w uciekanie przed policją. Machanie padem powoduje, że biegamy, wciskanie strzałek zmienia tor, strzałka w górę to skok. Przegrana następuje, gdy dogoni nas policjant. Po paru dziesięciu sekundach powietrznej masturbacji odpadała mi łapa. Bonusowe punkty za dużą różnorodność w witrynach sklepowych. Na liście znajduje się aż kilka gier bieganych, ale złączę je tu w jedną pozycję, bo hundred meters running, three minutes running, five minutes running, ten minutes running i tak dalej to dosłownie to samo, ale z innym licznikiem czasu. Trzeba machać łapą, by nabierać prędkości. Koniec. Shooting Games twenty-two in one. To jest ciekawe i idiotyczne zarazem. To w sumie dokładnie ta sama gra w strzelanie do kosmitów, ale do wyboru są aż dwadzieścia dwa warianty graficzne.
W ogóle grafika to całkiem mocna strona tych gier, bo wszystkie gry Lexibooka są stosunkowo ładne. To miła odmiana po pięciuset klonach Funstation. Dużo tu kolorowych, prerenderowanych teł i sprite'ów zbudowanych z fajnie animowanych trójwymiarowych modeli. Wiecie, co jest natomiast idiotyczne? Spodziewalibyśmy się, że kursorem sterujemy ruchowo, a strzelamy guzikiem, nie? Bo to by miało sens, bo to jest kontroler ruchowy. Ale nie, bo Lexibook nie wykrywa ruchu, więc uwaga, celuje się strzałkami na padzie, a strzela potrząsając nim. Fruitmaster to niezbity dowód na to, że to konsola stworzona z myślą o kilkulatkach. Słodka podróba dotykowej gry Fruit Ninja. W oryginale przesuwało się palcem po ekranie, by przecinać owoce. Tu gra udaje, że robimy cokolwiek. Każde machnięcie padem automatycznie przecina owoc na ekranie, nie trzeba w nic celować. To trochę jak granie ze swoim młodszym bratem przy odłączonym padzie, gdzie dzieciak myśli, że faktycznie coś robi. Super słodkie. Tenis to jedyna gra, która zawiesza moją konsolę. Chociaż nie do końca zawiesza, po prostu znika obraz. Niezależnie od telewizora czy przechwytywarki, której używam. Ekran zaczyna mrugać i naprawia to dopiero reset. Ping Pong Tennis, czyli tenis stołowy, działa natomiast spoko. Sterowanie składa się z jednego przycisku, który wciskamy, by odbić piłeczkę. Oczywiście tu odbiciu piłeczki przypisane jest machnięcie padem, nie da się kontrolować w żaden sposób toru, czy nawet poruszać się przy stole, więc to w zasadzie tylko tyle. Poke Bubble. Klon gry Pang. Strzałki poruszają sąsiada z piekła rodem, machnięcie rozbija kulki na mniejsze kulki, nagradzając machacza punktami właściwymi. Fencing, czyli szermierstwo, jest całkiem fajne. Strzałkami poruszamy szermierzem, a machnięcie powoduje atak. Trochę jak nesowy punch-out, gdzie trzeba uderzać w odpowiednim momencie i wiedzieć, kiedy się przysunąć i odsunąć. Fishing! Jeśli myśleliście, że łowienie ryb to najnudniejsza czynność na świecie, to fishing udowodni wam, że może być też najbardziej żmudną. Machnięciem ręki zarzucamy przynętę, a potem machając przyciągamy do siebie rybę. Jeśli machamy za rzadko, ryba odpłynie, za mocno zerwie się żyłka. Byłoby fajnie, gdyby nie fakt, że przyciąganie ryby trwa całe wieki. Trzeba machać i machać i machać i machać i machać, a spławik przysuwa się w ślimaczym tempie. Masakra. Throwing Javelin, czyli niepoprawny kulturowo rzut oszczepem, to konkurencja w rzucanie do celu. Machnięcie wykonuje rzut. Ponieważ bardzo łatwo wyczuć, w którym momencie miotać, by trafić w setkę za każdym razem, zabawę utrudnia zmieniająca się prędkość i kierunek przesuwających się tarcz. I przy okazji warto wspomnieć, że praktycznie każda z pokazywanych tu gier ma tryb jedno- i dwuosobowy, więc jeśli konsolę kupujemy dla na przykład młodszego rodzeństwa, to nie będą się zabijać o to, kto teraz gra, i wprowadza to dodatkowo mały element rywalizacji. Świetny pomysł na wzbogacenie takich prostych zabaw.
Basketball. Autorzy nieźle kombinują, żeby na konsoli bez sterowania ruchowego móc poudawać sporty. W koszykówce kosz porusza się w lewo i w prawo, a gracz ściga go strzałkami na kontrolerze, by oddawać rzuty, które wykonuje się, szok, machnięciem. Canoe Slalom. Spływ w dół rzeki kajakiem na punkty. Grający macha padem, by nabierać prędkości i przytrzymuje strzałki, by zmieniać kierunek. Przepływanie przez bramki i zbieranie monet zwiększa licznik punktów, a rozbijanie się o przeszkody punkty zabiera. Throwing Goblin. Kolejna gra jednoprzyciskowa. Goblin rzuca w nas przedmiotami, a my męczymy pada, by je zniszczyć. Jak w każdej innej grze składanki nie ma tu żadnego celowania czy zaawansowanej taktyki. Jedno machnięcie równa się jeden strącony pocisk. Happy Miner. Szczęśliwy górnik to trochę bezczelna podróba popularnej gry mobilnej. Jak zwykle nie ma tu absolutnie żadnego powodu, dla którego powinna to być gra ruchowa. Gracz czeka tylko na odpowiedni moment i macha padem, by odpalić hak, który łapie kosztowności. Mój mózg topnieje natomiast na samą myśl na to, w jak abstrakcyjnej rzeczywistości górnictwo działa właśnie tak, jak w tej grze. Catching Loaches to gra w łapanie piskorzy, takich rybek. To wygląda jak parodia gry wideo w jakimś filmie komediowym. Gracz musi wytrząść ryby w limicie czasowym, by wypełnić pasek i wrzucić je do kosza, zanim się wyślizgną. Komuś tu naprawdę brakowało pomysłów. Happy Ostriches. Szczęśliwe strusie to irytująca i zdecydowanie za długa gra wyścigowa, w którą najlepiej grałoby się chyba młotem pneumatycznym przyczepionym do kontrolera. Celem jest dobiec do mety przed konkurentem, jednocześnie przeskakując i unikając przeszkody. To robi się oczywiście przyciskami, bo konsola nie ma sterowania ruchowego. Wiecie co? Przestanę to w kółko powtarzać, ok? Bo chyba wszyscy już rozumieją, że ruch to tutaj pic na wodę. Mini Soccer. Piłka nożna, ale w sumie to pong. Strzałki poruszają bramkarza, potrząśnięcie kopie piłkę. Celem jest zebranie wszystkich monet w bramce przeciwnika, co zdejmuje pole siłowe po jego stronie boiska i umożliwia strzelenie gola. Ja tego nie wymyśliłem, ja to tylko opisuję. Jump Jump. Kolejna kopia prostej gry komórkowej. Wskakujemy na wyższe platformy potrząśnięciem testu ciążowego. Możemy też przesuwać się na boki strzałkami. Rowing. Seksowna gra o wiosłowaniu futurystycznym poduszkowcem i zbieraniu gigantycznych jabłek i dmuchanych kaczek. Nie, ja też nie wiem, co brali autorzy. Archery. Łucznictwo ze zdecydowanie przekombinowanym sterowaniem. Gracz porusza się strzałkami. Przyciskami napina też cięciwę i dopiero wystrzał z łuku odbywa się za pomocą machnięcia. Żeby było jeszcze trudniej, to co strzał zmienia się w wiatr, a sam cel porusza się od lewej do prawej.
Children Horse. Nazywany na ekranie tytułowym Koniem Mądrości. To gra dla dzieciaków w wieku przedszkolnym. Biega się konikiem z pomocą strzałek, można przeskakiwać przeszkody machnięciem i zbierać owoce, wbiegając w nie naszym koniem mądrości. Zgaduję, że celem miało tu być uczenie dzieciaków nazw owoców, ale biedna pani Azjatka próbująca je wymawiać robi mnóstwo błędów.
Pitaya, cabbage, tomato, pumpkin, peach,
Pitaya staje się na przykład pajtają, a per staje się pirem, więc może to narobić więcej szkód niż jest to warte.
apple.
Darts, czyli rzutki, to kolejna gra z niesamowicie przekombinowanym sterowaniem. Wciskamy przycisk, by wybrać miejsce na obwodzie tarczy, potem drugi raz, by wybrać pozycję strzałki na promieniu tarczy, potem trzeci raz, by wybrać siłę rzutu, a potem dopiero machamy, by ten rzut wykonać. Oprócz tego jest to typowa gra w rzucanie do tarczy dla dwóch graczy. I to wszystkie gry ruchowe w zestawie. Jej! Fajnie było, prawda? Ale spokojnie, to nie koniec. Ekspresowo przelecimy też przez drugą kategorię, czyli gry na kontroler. Te też są całkiem okej. W Everybody Fishing łowimy ryby, strzelając w nie siecią. Okej, nie wiem, co więcej powiedzieć, nie da się przegrać ani nic, po prostu trzeba uzbierać dość punktów w limicie czasowym, by przejść do następnej planszy. Trample Goblin jest trochę popsute. To gra zręcznościowa w naciskanie przycisku kierunkowego, żeby złapać goblina. Problem w tym, że skosy nie są przypisane pod skosy, a pod przyciski A, B, X i Y, ale w złej kolejności, więc trzeba wykuć na pamięć, że lewy górny róg to na przykład przycisk po prawej stronie kontrolera. Beans King to ładna, kolorowa wersja Pacmana. Te wszystkie dwuwymiarówki przypominają mi do złudzenia stare gry z dekoderów, na przykład cyfrowego Polsatu. Pamięta to ktoś jeszcze? Jack or Eggs. Kolejna zręcznościówka. Tym razem jako lisek łapiemy wyciskane w bólach przez kokoszki jajka, skarby i pomalowane na pomarańczowo logo GameCube'a. Jop. Pigpy Go Home to słodka łamigłówka. Jako świniaczek ze smoczkiem znaleźć musimy drogę do flagi. Nie możemy kontrolować prosiaka, a tylko wskazywać mu kierunek i będzie zatrzymywał się on tylko po natrafieniu na przeszkodę. Fajne. Submarine War to koncept pamiętający jeszcze czasy Atari dwa tysiące sześćset. Zrzucamy bomby ze statku, a łodzie podwodne strzelają rakietami w nasz krążownik. Sudoku to prosty, ale bardzo fajnie wykonany program do rozwiązywania sudoku. Ma wszystkie podstawowe funkcje, w tym wybór poziomu trudności rozwiązywanej zagadki i w sumie jedynej rzeczy, jakiej mi w nim brakuje, to wyświetlający się na ekranie licznik czasu, żeby można było zobaczyć, jak nam idzie.
Go Bang to wymyślny wariant gry w kółko i krzyżyk ogrywanej na planszy do Go, gdzie wygrywa gracz, któremu uda się pierwszemu stworzyć linię pięciu kamyczków w swoim kolorze. Proste. Highway Racing to super banalna gra wyścigowa. Celem jest dotarcie do mety w hojnym limicie czasowym bez rozbijania się o jadące wolniej od nas pojazdy. Taki Road Fighter na N E S-a, tylko gorszy. Rescue Pets. Ta gra dostaje bonusowe punkty za słodką oprawę graficzną. Cel jest bajecznie prosty – odbijać zwierzaki, by lądowały bezpiecznie na stercie trawy. Mahjong to klasyczna chińska gra logiczna. Chodzi o dobieranie w pary odsłoniętych symboli. Fajna implementacja popularnej łamigłówki. Crazy Barbecue to słodka gra logiczna i zgaduję, że też podróbka jakiejś innej nieznanej mi marki, bo koncept jest zbyt solidny, żeby został wymyślony do jakiejś bieda konsoli. Nabijamy na szaszłyk warzywa, ser i mięcho i w ten sposób, łącząc je w ciągi, zdobywamy punkty. Animals Matching to kolejna sztampa gier logicznych. Zamieniając miejscami symbole zwierzaków, układamy je w grupy po trzy lub więcej, zdobywając tak punkty. Happy Baby Karting to kolejna badziewna gra edukacyjna w stylu konia mądrości. Wykorzystuje te same grafiki i pliki dźwiękowe, więc niestety popełnia te same błędy w wymowie nazw owoców. FreeCell to odmiana pasjansa, w którą nigdy nie potrafiłem grać, więc pozdrawiam cieplutko. No i Sokoban. Nazwa mówi sama za siebie. Kolejna stara jak świat gra logiczna, w której należy przesuwać na wyznaczone miejsca skrzynie w jak najmniejszej liczbie ruchów. Też spoko. I to już wszystkie gry. Uhu! Co? Czujecie się oszukani? Miało być ich dwieście, a jest sporo mniej. Ano, moi kochani, odpowiedź leży w trzecim menu gier klasycznych. Nawet tu bowiem wpakowano z jakiegoś idiotycznego powodu emulator N E S-a i załadowano do niego ponad sto badziewnych, niegrywalnych chińskich gier, które widzieliśmy już setki razy na tanich azjatyckich famiklonach. Masakra. Praktycznie wszystkie są absolutnie niegrywalne i niezasługujące na uwagę. Bawi natomiast, że jakiś biedny, nieobeznany z angielskim programista ze wschodu nazwał jedno ze swoich dzieł Prymitywna kobieta. Ale ktoś po drodze skapnął się, że kurczę, <laughs> trochę przypał i podmienił jego tytuł w menu głównym na Kobieta jaskiniowa. Bo kto będzie w to w ogóle grał? Bo serio, kto w to w ogóle będzie grał? Wiecie, co jeszcze jest ciekawe? Że w środku obudowy znajdziecie tylko małą płytkę z doklejoną trwale kartą microSD.
Po jej wydobyciu da się ją odczytać normalnie na komputerze, popodmieniać niektóre grafiki i nawet podmienić załadowane do emulatora gry na swoje własne nesowe romy. Kompatybilność jest różna, ale niektóre działają całkiem spoko. Niezłe jaja. A wiecie, czemu to działa tak, jak działa? Bo Lexibook tak naprawdę tych konsol nie produkuje, a wykorzystuje jedynie rebrandowane azjatyckie konsole Zone. Ich producent umożliwia innym firmom kupienie ich masowo z własnym logotypem i odpowiednimi modyfikacjami właśnie z pomocą prostych przeróbek karty S D. I wiem, że pewnie oczekujecie ode mnie, że wyśmieję produkt Lexibooka, bo <laughs> haha, chińska konsolka, ale prawdę mówiąc, w sumie to mi się podoba? Nie zrozumcie mnie źle, dla każdego świadomego gracza to jest absolutny badziew i jest milion sposobów na to, żeby wydać dwieście złotych lepiej. Ale co w przypadku, gdy mamy w domu przedszkolaka, albo jeszcze lepiej dwóch? I te przedszkolaki bardzo chcą konsolę do gier, najlepiej taką, żeby móc się poruszać. Ale nie mają jeszcze tej koordynacji ruchowej do czegokolwiek bardziej wymagającego. Wtedy taki trochę oszukany Lexibook wydaje się całkiem fajną alternatywą dla tableta. Wybór gier jest duży, te są stosunkowo bezpieczne pod względem zawartości, ładne, kolorowe, zajmujące uwagę najmłodszych, a fakt, że praktycznie każda ma tryb dwuosobowy, oznacza, że maluchy bez problemu zajmą się sobą, rywalizując w nawet najbardziej prostych zadaniach. Przedszkolakom nie potrzeba zbyt wiele, by zająć ich uwagę, a ćwiczenie koordynacji ruchowej i obcowanie z pociesznymi ludzikami na ekranie będzie miało pozytywny wpływ na ich rozwój. Więc sorry śmieszki, ale tym razem Lexibook wydaje mi się zrozumiałym zakupem dla swojej niszy, czyli kilkulatków ze zbyt dużą porcją energii, czy rodzeństwa wiecznie kłócącego się o zabawki. To może być dla nich fajne i bezpieczne wprowadzenie do magicznego świata gier wideo, a to zawsze dobra rzecz.